Hello, ja tak na chwilę chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli spodoba wam się ten materiał, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka i zapraszam też na mój serwer discordowy pełny fajnych ludzi, a linkacza macie w opisie. Niektórzy bohaterowie z kart komiksów wpisują się wręcz idealnie w formułę grową poprzez swoje charakterystyczne gimmicki. W końcu jednym z największych cech charakterystycznych takiego Spidermana jest bujanie się po sieciach, a jednym z charakterystycznych atutów Batmana jest arsenał fikuśnych gadżetów. Tego typu rzeczy idealnie można wykorzystać jako mechaniki w grach i nie dziwię się, że ta dwójka ma tyle gier w swoim portfolio, bowiem potencjał na robienie gierek z ich udziałem jest niemal nieskończony. Ba, czasami te charakterystyki powodują, że wielu patrzy przychylniejszym okiem na całościową jakość wielu gier z ich udziałem. Przykładowo często słyszę, że gry oparte na filmach z serii The Amazing Spider-Man są pałem, ale większość graczy mimo wszystko nadal bardzo lubi system poruszania się za pomocą sieci, który te gry prezentują. Czyli może całościowo są kiepskie, ale przynajmniej ten jeden ważny element zrobiły poprawnie. Jakby jednym z najlepiej ocenianych rzeczy w najnowszej grze o pajęczaku z sąsiedztwa, swoją drogą będącą o niebo lepszą grą pod każdym względem od wspomnianych gier na licencji filmów pana Webba, jest właśnie bujanie się po sieci. Zatem wnioskuję, że choć oczywiście całościowo dobrze zrobiona gra jest najlepszą opcją i nie warto olewać wiele innych jej elementów, to jednym z kluczowych aspektów jest jak najlepsze zaadaptowanie korowych zdolności naszego bohatera, z których jest najbardziej znany. Dlatego zupełnie nie martwię się o jakość rozgrywki nadchodzącej gry o Wolverinie od Insomniac. No bo z czego znany jest Wolverine? Ano z ciachania wrogów swoimi pazurami. No przecież jest to wypisz, wymaluj pomysł na slasher. To wcale nie wymaga jakiejś wielkiej filozofii, żeby zrobić to dobrze w mych oczach. Jasne, mam nadzieję, że ta gra przedstawi nam naprawdę ciekawą i angażującą fabułę, jakieś nowe, ciekawe pomysły do urozmaicenia rozgrywki, ale jeśli to zrobisz dobrze, to połowę roboty masz z głowy.
I chyba właśnie dlatego tak bardzo lubiłem grę na licencji jakże pięknie okropnego filmu X-Men Origins Wolverine, wydaną na konsolę PlayStation dwa, która o dziwo należy do moich gier często ogrywanych w dzieciństwie. Wtedy byłem młodym, mało doświadczonym graczem, więc nie byłem świadom stygmy, jaką posiadają tego typu produkcje i sam fakt, że mogłem grać rosomakiem niszczącym wszystko swymi pazurami, już wystarczał. Wtedy uważałem, że mam do czynienia z naprawdę dobrą produkcją i nawet pamiętam, że przeszedłem tą grę co najmniej trzy razy, tak więc mam wobec niej trochę sentymentu, gdyż bezapelacyjnie jest ona częścią mego dzieciństwa. Jednakże kiedy postanowiłem zagrać w nią po latach, większość z mej miłości do niej uleciała jak powietrze z balonika. Zdałem sobie sprawę, że jest to w najlepszym razie poprawna giera, gdzie początkowo fajnie jest ciachać oponentów swymi pazurami, ale im dalej w las, tym zaczynasz coraz bardziej się nudzić, bo choć dzięki temu nie gra się w to fatalnie, tak fajnie by było, jakby gra oferowała większą różnorodność, ciekawsze lokacje i nie trzymała się tak mocno okropnego skryptu z filmu. Niestety jest to przykład tego, jak czas weryfikuje twoje gusta i choć nadal jakieś resztki nostalgii w sobie mam, nie uważam już tej gry za tak dobrą jak kiedyś. Jeszcze bardziej zdziwiło mnie to, że w opinii wielu graczy jest to rzekomo produkcja świetna, jedna z najlepszych gier na licencji filmowej. Bardzo często słyszałem o tym, jak to gra na podstawie tego filmu to niedoceniona produkcja, wybijająca się na tle barachła na licencji. Ja natomiast byłem zszokowany tak dobrą reputacją tej gry, bo w moich oczach była to produkcja raczej przeciętna. Postanowiłem zatem obejrzeć trochę recenzji tej gry, by przekonać się, co niby ludzie tak dobrego w niej widzą. I wtedy nadszedł kolejny szok, bowiem footage ukazujący tą produkcję zupełnie nie przypominał gry, w którą grałem. Grafika była o wiele lepsza, było tam mnóstwo sekcji, których kompletnie nie kojarzę z ogrywania i generalnie wyglądało to zupełnie inaczej niż pamiętam. Ostatecznie okazało się, że ta gra zapewne pochodzi z czasów, gdy wydawcy mogli sobie pozwolić na to, żeby niektóre wersje tej samej gry różniły się drastycznie w zależności na jaką platformę zostały wydane. I tak oto X-Men Origins Wolverine na PlayStation dwa to tak naprawdę zupełnie inna gra niż Uncaged Edition, wydane na P S trzy, P C i Xboxa. Gdy się o tym wszystkim dowiedziałem, Wiedziałem, że muszę w takim razie zagrać w Uncaged Edition i przekonać się, czy faktycznie jest to gra zasługująca na tak dobrą reputację i czy jest lepsza od wersji, w którą ja grałem. Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Jako że jest to gra na licencji konkretnego filmu, wiadomym jest, że będzie opierała swoją opowieść na tym właśnie filmie. Aczkolwiek growa adaptacja Origins robi to zaskakująco luźno i choć przedstawia nam większość wydarzeń z filmu, wiecie, pościg Logana za Sabrethoothem w ramach zemsty za śmierć ukochanej, moment, gdy szkielet Logana zostaje oblany adamantium, tego typu rzeczy, to mimo wszystko nie stara się przedstawić tego jeden do jednego. Przede wszystkim wycina on większość najgłupszych motywów z filmu. Kompletnie olewa te zbędne cameosy Cyclopsa, Emmy Frost i Xaviera pod koniec, wycina moment, gdy Logan trafia pod opiekę pary staruszków, dzięki czemu nie musimy znowu oglądać tej żenującej sceny w łazience i przede wszystkim stara się pokazać Wolverina jako autentycznego badassa, przed którym czujesz respekt, co filmowi nie udało się kompletnie, a tutaj wyszło to o wiele lepiej. Co więcej, gra przedstawia nam nowe wątki nieobecne w filmie. Ba, pierwsza cutscenka to ewidentne nawiązanie do Days of Future Past i w pewnym momencie Wolverine wybiera się na sidequest w celu znalezienia Bolivara Traska, majstrującego przy Sentinelach, a tego wątku w filmie nie było w ogóle. Ma to sens, gdy poczytasz trochę o procesie tworzenia tej produkcji i natkniesz się na wzmiankę, że początkowo twórcy nie wiedzieli o tym, że w ogóle ma powstać solowy film o Rosomaku, zatem początkowo robili oni w pełni oryginalną grę opartą na komiksowych motywach. I to widać bardzo mocno, bo niektóre wątki bardzo odbiegają od tego, o czym opowiadał film. Choć w sumie może to i lepiej, bo dzięki temu nie musieli oni adaptować wszystkiego z tego koszmarka. Dzięki temu gra naprawia dużą część mankamentów filmu, na którym ta gra bazuje, dzięki czemu śledzi się tą historię bez ciągłego ranienia swojego czoła facepalmami. Jest to zwyczajnie o wiele mniej bolesne doświadczenie przez wyrzucenie wielu rzeczy, o których wspomniałem przed chwilą. Ale czy to znaczy, że ta fabuła jest w tej formie świetna i niesamowicie angażująca?
No tak średnio bym powiedział. To wciąż jest bardzo przeciętna opowieść na poziomie standardowych czytadełek superhero i choć byłem nawet zainteresowany zastosowanymi tu zmianami, tak umówmy się, niewiele da się wycisnąć z tego okropnego skryptu filmu. Jak bardzo nie doceniałbym nowych segmentów, tak czasami psują tempo opowieści, zapewne przez to, że są pozostałościami po planach na zupełnie autorską grę. Ten wspomniany wypad Logana w celu dorwania Traska, jak mówiłem, to dosłownie sidequest i czuć, że jest to mega oderwane od całości i czasami odnosiłem wrażenie, że mam do czynienia z dwoma różnymi grami, z czego każda chce opowiedzieć swoją indywidualną historię, ale starają się mimo tego być spójną historią, z tym, że średnio im to połączenie wychodzi. Niestety nie zrezygnowano tu ze wszystkich idiotyzmów z filmu i nadal mamy ten kretyński wątek z adamantową kulą usuwającą wspomnienia i wciąż musimy na końcu stoczyć pojedynek z tym Barako Deadpoolem, no ale okej, rozumiem, że ręce twórców były nadal mocno przywiązane do materiału źródłowego, więc na cuda nie można liczyć. Ale i tak cieszę się, że udało się choć trochę poprawić jakość oryginalnej opowieści, choć ta poprzeczka od początku nie była zbyt wysoka. Ale tak w sumie to ci nie zwracający uwagi na fabułę nie muszą się tym wszystkim, co opisałem, martwić, bowiem rozgrywka rekompensuje znaczną większość jej niedociągnięć. Myślę, że nawet nie patrząc na żadne materiały gameplayowe, można od razu się domyślić, że ta gra jest slasherem, ewidentnie inspirowanym takimi klasykami jak God of War czy nawet Devil May Cry, a naszym głównym zadaniem jest ciachanie oponentów naszymi potężnymi pazurami, oczywiście w bardzo spektakularny i przegięty sposób. To, co już od razu rzuciło mi się w oczy, to poziom krwi i flaków. A w wersji na PlayStation dwa czegoś takiego nie było w ogóle i wiele krwawych scenek albo nie było w ogóle, albo zostały one mocno ocenzurowane. I tam ciachanie przypominało ciachanie Wolverina z pierwszych filmów o X-Men. Niby pazurki są, niby rachu ciachu jest, ale nie wygląda to zbyt spektakularnie i wpisuje się w niższą kategorię wiekową. Tam było to po prostu nijakie i nie robiło zbyt dużego wrażenia. Nie tutaj. W Uncaged Edition trup ścieli się gęsto, a gra nie pierdzieli się w tańcu i pozwala nam dosłownie mielić wrogów na kotlety mielone, a deszcz urywanych kończyn i głów to tutaj norma. Pamiętajmy, że ta gra miała premierę na długie lata przed premierą filmu Logan, Więc był to właściwie jeden z pierwszych, jeśli nie pierwszy moment w innym medium niż komiksy, gdy dane nam było zobaczyć Wolverina w swojej najdzikszej formie, gdy robi to, w czym jest najlepszy, pomijając fakt, że to co robi nie jest zbyt miłe. Zdecydowanie jest to doświadczenie w pełni oddające ducha tej postaci, słynącej właśnie z wyjątkowo frywolnego podejścia do eliminowania swoich oponentów. Jest tutaj znacznie więcej bardzo efektownych scen, gdy Wolverine eliminuje parobków w kreatywny i pamiętliwy sposób, przykładowo ścinając im głowy dzięki ostrzom helikoptera. Oczywiście większość tych scen jest bardzo over the top, ale mi osobiście pasuje to do tej postaci. Jest to też znacząca różnica względem wersji na P S dwa, w której takich scen nie było w ogóle, a nasz rosomak ograniczał się głównie do ciachania pazurami w tradycyjny, mniej intensywny sposób, bez żadnego kreatywnego wykorzystywania otoczenia. Kocham też ten mały detal, że widzimy na własne oczy efekty jego czynnika gojącego i gra nie stroni od pokazywania potężnych obrażeń, jakie Logan doznaje, i jednocześnie widzimy na własne oczy, jak jego rany goją się w zastraszającym tempie, co jest nie tylko świetnym wytłumaczeniem dla paska życia regenerującego się samoistnie, ale również pozwala nam jeszcze bardziej uwierzyć w to, jak potężnym przeciwnikiem jest Wolverine i jak bardzo ma on wywalone na większość arsenału tych, którzy do niego strzelają. To było coś, co zawsze mnie fascynowało w tej postaci. To, że na pierwszy rzut oka to zwykły gość, wizualnie nie wyróżniający się niczym szczególnym, ale jego czynnik gojący czyni go kimś niemalże niezwyciężonym, gotowym ponieść obrażenia najwyższego poziomu, mając świadomość, że za chwilę i tak do wesela się zagoi. I cieszy mnie niezmiernie, że twórcy tej gry byli w stanie tak dobrze to oddać. Walka w tej grze opiera się na kombosach i wykorzystywaniu różnych specjalnych ruchów w celu efektownego mordowania ludzi. Nasz rosomak potrafi nie tylko oddzielać z diabelską precyzją i szybkością części ciała od swoich oponentów, ale także korzystać z trybu wkurwu zwiększającego nasz damage, czy też kręcić się w kółko, ciachając większą ilość wrogów z prędkością światła. I swoją drogą, umówmy się, ten ruch jest mocno O P Jeśli polubisz go za bardzo, wszelkie starcia z przeciwnikami staną się bułeczkami ze smacznym, naturalnym masełkiem. Co prawda nasze ruchy specjalne mają ograniczenie, bo musimy mieć w pełni naładowany pasek pod paskiem naszego życia, ale nadal niektóre nasze zdolności mogą mocno wpłynąć na poziom wyzwania, który gra oferuje. O dziwo możemy wykorzystać nasze otoczenie jako dodatkowy oręż, bo nabijanie wrogów na ostre konary drzew czy wózki widłowe to w tej grze norma. Jest to świetny dodatek do starć, bo nie tylko zwiększa to nasze pole manewru podczas walki, ale także zmusza nas do uważania na swój tyłek, bowiem inni mogą też nas nabić na takie ostre cośki. Różnorodność przeciwników jest o wiele większa niż w wersji, którą znam z dzieciństwa. Stajemy tu naprzeciw zwykłym żołnierzom programu Weapon X, z czego niektórzy posiadają specjalne umiejętności, jak niewidzialność, innym mutantom z supermocami, a także przeciwko olbrzymom, na których najpierw trzeba skoczyć, żeby zadać im sensowne obrażenia. Chociaż zgodzę się, że niektóre typy tałatajstwa są tu wykorzystywane ciut za często, jak wspomniane giganty, ale generalnie nie mogłem tu narzekać na różnorodność towarzystwa chcącego mnie ubić i którego ja mogę ubić w zamian. Walki z bossami także należą do największych zalet gry. Każda z nich jest unikalna i wymaga ciut innej taktyki i o dziwo nadal wymagana jest tu świadomość swojej przestrzeni, bo często musimy wykorzystać otoczenie, by zwiększyć swoje szanse w pojedynku. Podobnie jak w wersji, którą ogrywałem lata temu za dzieciaka, mamy tu system rozwoju postaci, ale w Uncaged Edition jest on o wiele bardziej rozbudowany. Możemy nie tylko zwiększać skuteczność naszych kombosów, czy zwiększać poziom naszego życia, ale także zbierać specjalne badge, dające nam różne bonusy i podnoszące nam statystyki. Niemniej mamy tylko trzy sloty na takie badge, zatem choć jest ich generalnie naprawdę dużo, musimy mądrze decydować, które faktycznie mogą się nam przydać. Kocham ten system, bo daje nam zaskakująco dużo możliwości wykreowania swojego własnego buildu Wolverina. Chcemy stawiać głównie na zdrowie i wytrzymałość? Nie ma problemu. Chcemy skupić się na jak największym zadawaniu obrażeń, a poziom zdrowia olać, ufając naszemu czynnikowi gojącemu? Znowu żaden problem. Jest to o wiele ciekawsze niż zwykłe walenie punktów w daną umiejętność bez dłuższego namysłu, co miało miejsce w wersji na P S dwa. Całościowo mam bardzo pozytywne mniemanie o tutejszym systemie walki.
Uchwycono tu mym zdaniem świetny balans między czymś, czego łatwo się nauczyć i na pierwszy rzut oka wygląda niezbyt skomplikowanie, ale jednocześnie widać tam pewien poziom głębi, zachęcający cię do lekkiego taktycznego myślenia nad tym, jak najlepiej przerabiać przeciwników na mielonkę. Doceniam to szczególnie mając na uwadze tą perspektywę, że grałem niegdyś w ewidentnie gorszą wersję, która była w dużej mierze tępym slasherem, gdzie mogłeś wyłączyć mózg i skupić się tylko na tępym okładaniu wrogów. Wizualnie, nie oszukujmy się, ta gra nie jest pierwszej świeżości. Modele postaci dzisiaj wywołują zgrzytanie zębami, jakość tekstur drastycznie odstaje od standardów dzisiejszych gier. No nie jest to najbrzydsza gra ever, ale do najładniejszej daleko jej o lata świetlne. Ale w ramach kolejnego porównania i tak prezentuje się lepiej niż wersja na P S dwa, która charakteryzowała się bardzo stonowaną paletą barw, ograniczającą się głównie do szarości i ewentualnie błękitu. Tutaj dostajemy o wiele więcej kolorów i przede wszystkim poziom szczegółowości lokacji jest o wiele większy. Wystarczy spojrzeć na poziom laboratorium Weapon X, gdzie na P S dwa wyglądał jak typowe, niczym nie wyróżniające się laboratorium, a w Uncaged Edition wygląda to o niebo lepiej, a cały poziom wzbogacono o wiele korytarzy pełnych dowodów na brutalne eksperymenty ludzi odpowiedzialnych za adamantowe pazury Logana. I to jest po prostu świetne. Mały detal, ale niesamowicie cieszy. Przechodząc do podsumowania, to raczej oczywiste, że Uncaged Edition jest o niebo lepszą grą niż wersja na P S dwa, która w porównaniu wypada jak kompletne gówno. Ma znacznie lepszą grafikę, o wiele lepiej dopracowaną rozgrywkę, dodaje mnóstwo ciekawych opcji dotyczących naszych pazurów, no jest to po prostu wersja pod każdym względem lepsza i swoją drogą faktycznie jest to świetna gra sama w sobie. Może nadal daleko jej do poziomu wybitności, ale czuć tutaj ogrom miłości wobec tytułowej postaci i widać, jak bardzo twórcy chcieli dać nam najlepszą grę z Wolverinem, jaką mogli nam dać. Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby nie byli zobowiązani do trzymania się fabuły filmu i dano im pełną wolność w robieniu tego, co faktycznie chcieli zrobić. Być może dostalibyśmy produkcję mogącą na spokojnie stanąć obok podium, na którym stała seria Arkham. A tak może do tego poziomu nie dotarła, ale i tak potwierdzam, że jest to druga najlepsza gra na licencji filmu, w jaką grałem, zaraz obok King Konga od Petera Jacksona. Nie zestarzała się w tak dużym stopniu, żebyście nie mogli czerpać z niej radochy, Więc jeśli macie możliwość w nią zagrać, to polecam bardzo serdecznie. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!